Jesteśmy pod KCPZPR, to jest taka miejscówka, gdzie to wszystko się zaczęło tak naprawdę, no przynajmniej tutaj w Warszawie, gdzie ja na przykład przychodziłem, patrzyłem pół dnia, jak jeżdżą starsi ode mnie, szedłem na drugie pół dnia na tyły i powtarzałem, uczyłem się tego wszystkiego. Także jest to takie miejsce bardzo ważne dla deskorolki polskiej. Zacząłem jeździć mniej więcej 20 lat temu, a teraz już nie jeżdżę teraz tak jak kiedyś, no bo wiadomo, to już jest inny wiek, inne zajęcia, inne życie. No, tam właśnie jest coś, co mnie motywuje teraz do życia. Może będzie to mój następca, zobaczymy, się okaże. Miałem marzenia wielkie, gdyby nie kontuzje. Byłem wysyłany do Stanów na kontrakcie, żeby rozjeździć się tam, po prostu wrócić i wtedy, pamiętam, zaczęło się lato, zawody wszystkie ogólnoeuropejskie, światowe, startowałem w Mistrzostwach Świata, startowałem w Mistrzostwach Europy. Byłem piąty w europejskich zawodach, to był mój sukces tak naprawdę. 42. miejsce zająłem raz na Mistrzostwach Świata w Minster, to było Minster Monster Mastership. No w jakimś stopniu na pewno się zrealizowałem swoje marzenia. Może nie zakończyło to się tak, jakbym chciał, w sensie, nie wiem, jakiejś klasy światowej, tak? Realnie zrobiłem tyle dla tego sportu, że no jestem jakoś, jakby nie było, osobą rozpoznawalną w tym środowisku i w całym skateboardingu. Deskorolka, imprezy, no i muzyka. No. Na początku pamiętam, jeszcze grałem muzykę hip-hop, ale potem było tylu DJ hip-hopowych, że jakoś zajarałem się po prostu muzyką drum and bass. No i tak jest do dzisiaj. No teraz próbuję produkować własną muzykę. Chyba każdy chciałby dążyć w życiu do tego, żeby robić to, co lubi i jeszcze zarabiać na tym kasę, nie? Moim najnowszym, najzajebistszym zamiłowaniem jest mój syn. Na pewno chciałbym wykształcić go lepiej niż sam siebie wykształciłem. To będzie po pierwsze. A potem co będzie, to będzie. No, jakoś na siłę nie można dziecka, prawda, kierować, żeby robił to i to. No to są własne zainteresowania. Co się stało, żabo? Chodź, powiedz dzień dobry tutaj ładnie.
Dzień dobry.
Przywitaj się ładnie. Powiedz, jak masz na imię. A chodź jeszcze jedno powiedz tylko, proszę. Chodź, zapytam cię tylko, czy lubisz miksować na płytach.
Lubisz? No. A na desce jeździć? No. Więc może coś z tego będzie, no. Są skateparki, jest więcej miejsc do jazdy, jest straszny boom na tą deskorolkę, po prostu młodych ludzi zaczęło teraz jeździć tyle. To już nie jest to samo co kiedyś, więc jeżeli tylko będzie chciał jeździć, będzie miał na to oczywiście zajawkę, no to... No ja zaczynałem jeździć na desce mając 13 lat, tak? On ma 5. Moimi największymi przyjacielami był Wodzik, Rafał Wielgus, Robson Lipek, no to była ekipa nie do rozłączenia, Ryba, Dorian, no było nas kilku tak naprawdę, no. I były imprezy, uciekanie przez okno na te imprezy, bo byłem tak młody. Deskorolka, no. Ciężko powiedzieć, co to jest pasja, to jest coś, co się po prostu w środku rodzi. Ciężko mi jest opisać słowami to. To jest po prostu zajawka, no. Generalnie dążę do tego, żeby nie chodzić w garniturze, no. Chcę tego uniknąć, dlatego że nie lubię zapiętej koszuli pod szyją. Teraz próbuję wszystko robić, żeby markę otworzyć deskorolkową, żeby po prostu dalej robić w tym temacie związanym z tym wszystkim, całym życiem. Nie jest tak kolorowo, jakbym chciał oczywiście, no bo żyjemy w takim państwie, jakim żyjemy. Przypuszczam, że jakbym się urodził w Ameryce i robił to samo w Stanach, no to już na pewno byłoby lepiej, dużo lepiej, chociażby i pod względem tej deskorolki. Ja bym chciał jeździć cały czas na tej deskorolce, dlatego że jest to właśnie moja pasja. Ale no nie mogę, bo te kontuzje mi po prostu przeszkadzają w tym. Jesteśmy generalnie teraz w takim bardzo słynnym miejscu, gdzie przez okres praktycznie 10 lat organizowałem imprezy drum and bassowe. To były cykliczne imprezy pod nazwą Drum and Bass Kultura. Znajdujemy się w Centralnym Domu Kultury i tak naprawdę nazwa tych imprez po prostu zrodziła się od nazwy samego tego miejsca, tak? Podoba ci się, co tata robi? Bardzo. Piąteczka i co? Myślę, że jest to super pomysł, cała ta fundacja. Kiedyś nie było czegoś takiego, nie było żadnych takich fundacji, wszyscy musieliśmy sobie radzić samemu, tak jak ja też z tą deskorolką na początku, nie było skateparków, musiałem budować sobie przeszkody z kolegami. Myślę, że takie fundacje pozwalają młodym tym ludziom po prostu jakby przyspieszyć to i ukierunkować ich na daną dziedzinę, czy chcą w tą stronę iść, czy chcą iść w tamtą stronę. Dzięki takim fundacjom uważam, że tym dzieciom po prostu będzie łatwiej i we wszystkim, no. Franeczku, powiedz tutaj cześć do kamery.
Powiedz cześć i pokaż okej.
Nie.
Daj buziaka. I powiedz cześć.
Cześć.
Pozdrawiam wszystkich serdecznie, było mi bardzo miło wystąpić tutaj dla Was. Chciałem zapowiedzieć mojego serdecznego przyjaciela Piotrka Więcławskiego, a.k.a. Wienia, który będzie dla Was udzielał wywiadu w następnym odcinku. Trzymajcie się, peace, brothers and sisters. One love.